Przede wszystkim uczestniczyliśmy w fajnej imprezie. Jako zawodnik grałem tutaj na tych obiektach, zupełnie inaczej one wyglądały. Pierwszy raz jestem tutaj na tym nowym obiekcie, imponujące. Bardzo fajnie, cieszę się, że coś takiego tu powstało. Mam nadzieję, że za tym też pójdą czyny w postaci jakichś zawodników, transferów i Pogoń będzie liczyła się w walce o awans, bo pamiętam Pogoń, gdzie przyjeżdżało się tutaj grając w trzeciej lidze, to były bardzo trudne mecze, bardzo silny zespół i mam nadzieję, że to w tym kierunku będzie wszystko zmierzało. A jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, przyjechaliśmy tutaj zagrać na dwa składy i tak też było. W pierwszej połowie grał ten teoretycznie doświadczony bardziej skład, w drugiej połowie grała młodzież. Padło kilka bramek. Najważniejsze, że Pogoń też zdobyła piękną bramkę i to wcale nie my tej bramki nie chcieliśmy jej podarować, sami sobie tą bramkę wypracowali, mieli też kilka dobrych momentów. No a my co? Przygotowujemy się do kolejnego sezonu, to jest pierwszy etap. Po pierwszym tygodniu treningów było widać, że te nogi są troszeczkę ciężkie, nie wszystkie akcje wychodziły, ale strzeliliśmy kilka bramek i na pewno jesteśmy zadowoleni, że tu przyjechaliśmy.
Coś dobrego o drużynie naszej Pogoni może pan powiedzieć? Coś panu się rzuciło w oko, za co może pan pochwalić?
Tak. Kilku zawodników podobało mi się kapitan siódemką, podobał mi się Łysy w środku pola, Łysy na niego wszyscy mówili, bardzo fajnie grał. On na W Westerling, tak.
Wesserling?
Bardzo fajny chłopak i kilku innych też mi się rzuciło w oczy, także na pewno potencjał w tej drużynie jest. Doświadczenie trenera tutaj, który pracował wiele lat w różnych klubach i myślę, że się przyda wam. I szansa na awans, jeśli nie w tym roku, to w przyszłym.
Z pańskiej drużyny kogo by pan wyróżnił?
Nie chciałbym nikogo wyróżniać, bo to jest za wcześnie jeszcze. No, na pewno postawa Jarka Fojuta jest budująca, bo zagrali pierwszy raz z Kubą Czerwińskim, są w nowym klubie i na pewno było widać, że się fajnie dogadują i to dla nas najważniejsze.